Cześć, z tej strony Bartek Widelski. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o kosiarkach wysięgnikowych. W Polsce wyróżniamy dwa rodzaje kosiarek. Kosiarki montowane na tylnym tuzie i kosiarki międzyosiowe, czyli taką jak mamy zamontowaną tutaj dzisiaj. Lub specjalistyczne pojazdy koszące, wyglądające trochę jak koparki, z wielkimi wysięgnikami, ciężkie maszyny. Dzisiaj porozmawiam o dwóch aspektach, mianowicie pierwszy to jaki ciągnik dobrać do jakiej wielkości kosiarki, a drugi to jaką kosiarkę dobrać do jakiej pracy. Kosiarki na tylnym tuzie są to kosiarki bardzo obciążające tylny tuz ciągnika. Przy okazji potrzebują dużych ciągników. Załóżmy 5,5 metrowa kosiarka wysięgnikowa montowana na tylnym tuzie potrzebuje około 100 koni, 100-konnego ciągnika o gabarytach około 5 ton wagi. Tutaj wyróżniamy kosiarkę międzyosiową, dzięki której możemy 85 koni o wadze 4,5 tony zagregować z wysięgnikiem o odległości 7,2 metra, tak, więc jest to naprawdę świetny wynik, gdyż zaoszczędzamy na paliwie. Większy ciągnik nie jest nam w zupełności potrzebny, przez co redukujemy cenę ciągnika, a także nie obciążamy tylnego tuza ciągnika. Wszystko jest zamontowane sztywno do ramy ciągnika. Tak, kolejnym wiodącym aspektem jest komfort użytkowania, ponieważ maszyny montowane na tylnym tuzie są montowane, są zamontowane głowicą z tyłu ciągnika, przez co operator musi tu patrzeć, gdzie jedzie, gdzie kieruje, a musi się obracać, żeby widzieć głowicę, tak, co jest bardzo uciążliwe. W kosiarce międzyosiowej ta głowica jest z boku, widzimy ją przez prawe drzwi, więc mi się wydaje, że jest to bardzo komfortowa maszyna. Wszystko mamy w multikontrolerze, ewentualnie w panelu typu załączanie głowicy i wyłącznik bezpieczeństwa. Wszystko operujemy jedną ręką i nasz zakres pracy to jakieś 45 stopni, nie więcej. Więc mi się wydaje, że to bardzo duży plus. Do tego ciągnik 85 koni pracuje z kosiarką 7,2 metra, co przy maszynie na tylnym tuzie jest nie do pomyślenia. To nie będzie w ogóle współpracować. Tutaj zobaczcie sami.
Nie musimy wiele wychylać, nie możemy kosić blisko, możemy kosić bardzo daleko, możemy kosić przeciw skarpę. Jest to naprawdę świetna, komfortowa maszyna. Dziś testujemy akurat kosiarkę międzyosiową włoskiego producenta Procomas. Współpracujemy z nimi od jakiegoś czasu. Specjalnie pod szukanie nowych klientów zaprojektowaliśmy ten zestaw, czyli mały ciągnik, duży wysięgnik. Przetestowaliśmy go w różnych warunkach, sprawdzał się świetnie, nie było żadnych problemów. Świetny w obsłudze, powiedział to każdy z operatorów. Jest to też także dość ekonomiczne rozwiązanie, ponieważ za kosiarkę 7,2 metra z głowicą 1,20 m płacimy około 88 tysięcy netto. Przy tym wysięgu na pewno jest to cena bardzo konkurencyjna w porównaniu do innych marek, zdecydowanie. Kosiarka posiada amortyzację, funkcję pływającą, przez co bardzo łatwo, bardzo komfortowo nam nią operować. Plus możemy jeszcze zastosować różnego rodzaju głowice do niej. Głowica kosząca to nie jest jedyny osprzęt, który z nią współpracuje. W tych kosiarkach zdecydowanie bardzo dużą rolę rozgrywa po pierwsze komfort, tak? Nie musimy wychylać się, bo może wydaje się to troszkę śmieszne, że w czym może przeszkadzać to wychylanie właśnie. Tak powie każdy, który tą kosiarką pracował godzinę, ale jeśli ktoś pracuje nią co dzień przez któryś miesiąc, naprawdę jest to bardzo uciążliwe i bardzo niezdrowe dla kręgosłupa. Teraz troszkę o ciągniku. Ciągnik model T854 koreańskiego producenta marki TYM. Świetny model. Ciągnik z silnikiem Doosan Infracore o pojemności 3,4 litra. 86 koni to jest najmniejszy wariant tej serii. Tak, możemy zastosować, ta sama seria osiąga moc nawet do 111 koni. Naprawdę świetny model. Przekładnia 32x32, mechaniczna, z jednym półbiegiem. Współpracuje świetnie. Myślę, że jego gabaryty grają tu największą rolę, że on z taką dużą kosiarką może współpracować. Ciężko dziś znaleźć ciągnik o wadze 4,5 tony w 85 koniach. Jest to taki, powiem szczerze, rodzynek, tak? Ale sprawdza się świetnie. Dużo ludzi myśli, że żeby pracować z wysięgnikiem, musi mieć naprawdę duży ciągnik. Nieprawda. To jest tylko tak naprawdę wymysł. Wystarczy odpowiednio dobrać kosiarkę do warunków i do ciągnika.